Zadzwoń, że winda nie działa, poczekaj. Dobra, dzwonimy na motel, widzowie, bo na motele są najlepsze ten. Mają być 2 godziny live'a? Chłopie, ale ja zapomniałem, że na Prime MMA.
Hostel, słucham?
Halo, witam.
Witam.
Wie pani w ogóle, co tu się dzieje?
Ale gdzie?
To znaczy, bo ja byłem na zakupach i wróciłem do swojego pokoju. Pokój numer 8, ósemeczka.
Tak?
I ja wchodzę, a tu jacyś w ogóle inni goście leżą na moim łóżku w pokoju, na hotelu, na tym. W pokoju.
Jak w ósemce?
I oni mu... No ta, i oni mówią, że to jest ich pokój. I że mam stąd się wynosić, o tak powiedzieli.
No to dobrze, ja sobie zaraz zadzwonię do tych gości.
Dobrze. Ona zadzwoni do tych gości, ty, i powie wypierdalać z pokoju, ty. Ale jazda. Ale jazda. Kobieta się nabrała, ty.
Adaś pierdzi bączek, 5 złotych.
Wyobraźcie sobie, śpicie, a tu telefon dzwoni.
Jebać Dawidowski transport.
Wypierdalać z pokoju, bo się włamaliście na pokój.